Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta Survival. To jest moimi kumplami Galaretką i Colby Modem. Mam śmiesznego teksturpaka, gdzie piecyk to piekarnik.
A, właśnie.
No,
Właśnie, czekajcie, wait a moment, ludzie. Masz pan to. O nie, nie całe. Czekaj.
na start dostaliśmy starter packa od Galaretki.
Masz to.
Masz ten miecz, bo mi jeden wystarczy.
A, bo ja, ej, dobra, bo ty zabrałeś Kolbi Modowi.
Co się stało?
Masz tu jednego kobla na achievement, Kolby Mod. Daj ten miecz, gościu, daj ten miecz, bo Kolby Modowi zabrałeś miecza jednego.
Tutaj, tutaj. Tu jest miecz. Tutaj macie. Proszę bardzo.
Masz i masz jeszcze ten kobel, żebyś miał.
I od razu przepraszam za to, że będzie się zacinało, ale jak widzicie, moje FPS-y nie <laughs> działają nieudolnie, bo mam tutaj włączonego hosta serwera, gram na serwerze.
Fiksował moje man. Yeah, boy.
Dodatkowo jeszcze OBS włączony, więc no to wszystko się składa na to, że to troszeczkę nie do końca chodzi.
Dobra, kończmy już to wychwalenie. Dobra, koniec tego wychwalenia, ja tu widziałem kanion.
No dobra, no to lecimy do kanionu.
Kanion, kanion, kanion. Proszę Państwa, nie, to nie kanion.
A potem trzeba będzie sobie gdzieś jakieś miejsce na bazę znaleźć.
O, jest i to jaskinia, o, jest żelazo.
Ej, czekajcie na mnie, no.
No to...
Ja też nie wiem.
No to chodź tu szybko. Oho. Zombiak.
A tu znalazłem.
Dobra, dzień dobry. Patrzcie, Monster Hunter.
No, ale jest tu gdzieś więcej żelaza.
Żadnego żelaza tu nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma żelaza. Jest żelazko, dobra. Pyk, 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 pyk.
Ja mam na razie 6 żelaza, ale szukam więcej.
Dobra, ja mam żelazo sobie.
Jestem tam.
Pięknie.
Bo tu nie ma
A, i właśnie jeszcze taka jedna zabawa, zasada, zabawa.
zabawa.
Tutaj gramy bez tego, bez Fullbrighta.
Co?
No, żeby to był taki czysty Minecraft, co nie?
Trochę stary Stasia jest nie bije.
O, creeper, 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 creeper!
Nie bije. Nie, menda jedna, idź. Stąd.
Oj, Jesus, ale mi walnęło przed twarzą. I od razu przepraszam, że to jest tak teraz ciemno, ale...
Naprawdę bez Fullbright, ale to ja muszę zrestartować całego Minecrafta, ja teraz czasu nie mam.
Kedzi, mamy problem.
Ej, nie, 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 spokojnie. Tak gram na easy, na easy. Czyli tak pewnie Galaretka będzie pierwszą osobą, która <laughs> zdobędzie diaksy. Kuźna, ale ja... Uważaj!
Eleczka, eleczka, eleczka.
Jezu, nie mam paleczka, bo kręcę.
Dobra.
Eleczka.
Chodźmy na górę, bo ja... Kurwa. Gościu, to był zombiak!
Eleczka,
Tak, właśnie.
Dobra, idę z twoimi itemami na górę, tylko jak znajdę górę, co nie?
eleczka, eleczka. Eleczka.
O nie, nie mam speeda.
Eleczka.
Mi też już się speed zaczyna kończyć.
Nie mam speeda. Okej, dobra, już wyszedłem na górę.
Siema.
Dobra, ale czekajcie, już ci daję.
Siemano.
Tylko połowę drewna sobie zajumam, bo tak. Trzymaj to.
Bo tak.
No.
Trzymaj to, trzymaj to. Pół irona. To, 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 to i to chyba jest twoje, co nie?
Dobra.
Aha, i dwa craftingi. A to...
Co ja miałem jeden, ale okej, dobra.
Nie obchodzi mnie to. Dobra, to sobie przerobimy na pochodnie. Okej, dobra. Ha, jedzenia! Nie mamy jedzenia. Ja jestem głodny.
Ja zabiłem jedną krówkę i mam 3 nieprzepalone mięsa.
Mhm. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs>
Fuck! Zaraz drugi raz zginę.
Nie gadaj.
Nie, no ja tutaj...
No bez jaj, stary.
Chill bomba jest.
Bomba.
Dobra, jest tutaj owieczka.
Świnko, chodź.
Druga owieczka, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, dobra, siekierę masz.
Ale to nie zabija ich.
Muszę je najpierw... One i tak się odrodzą, a ja potrzebuję żarełka. A zaraz będzie noc.
O, jest owieczka.
O cholera, creeper.
Ej, a w nocy idziemy spać? Tak.
No, chyba będzie trzeba.
Creeper mnie goni, a ja nie mam speeda.
Czekaj.
Dobra, chodź, owieczka. Dobra, zaraz tam do was przyjdę.
O nie.
Zaraz do was przyjdę, ale nie mam speeda, a goni mnie creeper. No.
Dobra, jestem.
Ajajajajajaj, dobra. Jestem zaraz na polance. Ja będę przepalał jedzonko i o, no.
O, jest. Hedzi. O, poczekaj, bo cię creeper goni.
Holy shit. Weź mnie obroń przed tamtym creeperem, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, proszę nie cię o to.
O nie, poczekaj, bo... <laughs>
Dobra.
Ja cię nie obronię.
Okej. No nie wiem właśnie. Dobra, tutaj jak coś to mamy taki datapack, że wystarczy jedna osoba, żeby spała.
Ja cię nie obronię. Ja creepery załatwiam
To wtedy wystarczy, żeby, no,
jak pijany wojan.
że jakby wszyscy spali. No, dobranoc.
Dobra, to Miki, ja i ty się...
Dobra, już dzień.
Już jest dzień?
Mamy dzień. Tak, bo się przespałem.
Jak?
No, przespałem się.
Ale jesteśmy gdzieś 3 we trójkę na serwie.
No tak, ale to nie jest datapack.
Stasiu, wioskę, mam wioskę, mam wioskę. I creepera.
No, a gdzie ty poszedłeś w ogóle?
No ja wszedłem do cave'a, po czym randomowo się wykopałem w górę, bo mam 2 serduszka i wioskę.
Pa, pa, pa.
To powiedz, na jakichś ty koordynatach jesteś, co nie? Ej, ty, postaw piekarnik.
Ja jestem na 110 na minus 250.
Piekarnik postaw!
110 na minus 250.
No Kolbi, postaw ten piekarnik.
Piekarnik.
Kuźwa, Kolbi, chodź tutaj i postaw ten piekarnik obok mojego.
Masz.
Musimy żelazo przepalić.
A, do twojego.
No postaw tutaj.
Poczekaj, bo zombiak nie może mnie trafić.
Dajcie, dajcie, o tak jest jedzenie, jest jedzenie, jest jedzenie. Ja zainteresowany jedzeniem.
Ja też.
Jest jedzonko. Ja jestem głodny, ja chodzić nie mogę. Szybko skraftować motykę.
<laughs> Dobra. Weź tutaj troszeczkę. A nie jedz tego surowego, nie jedz surowego! Tu się przepala. Tu się przepala, przepalone. O, i wrzuć tu węgiel.
Zrobię sobie schabowe.
Przepalił się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Weź tu swój węgiel wrzuć, nie?
Dobra, to ja zlutuję wioskę i przyniosę jedzenia i golema, ale nie ze stacji roboczych i przyniosę wam co nieco.
O, świetny pomysł. Tylko zapisz koordynaty, co nie?
No.
To jeszcze to wybije.
110 na minus 250 Staś, to trudno zapamiętać.
Dobra, nie. Holy shit, nie ma tarczy, a tutaj skurczybiaki przyszły. O kurna, panie.
Trafi mnie ty PewDiePie.
O kuźwa! 2,5 HP. Tarczę najpierw co zrobię, ewidentnie. Wrzuciłeś tam ten węgiel, czy znowu nie?
Ta, wrzuciłem.
O, i a gdzie się żelazo podziało, które miało się przepalać?
O, zombiaki się palą.
Uważaj, bo tutaj idą zombiaki.
Wziąłem.
A ja je...
Masz. Ajajaj, ajajaj, kopię się do...
Czy ja pójdę sobie z...
Pozbawiam wioski golema, tak BTW.
Dobra. To sobie...
Ej, gdzie jest to mięso?
Uwaga!
Daj mięso.
Dobra.
Daj mięso.
Wychodzą z cave'a. Dobra. Wezmę sobie jedno żelazo.
Dobra. Golem ubity. Mam, wypadły niestety z niego tylko 3 sztabki.
Ok.
Czekaj, ja sobie muszę jedzenie zrobić, podmieram.
Nice. Dobra, ja
Mam 2
Masz
tutaj...
serca.
jedzenie? Masz.
No tak się przepaliło, no.
Kedzi, to daj.
Czekaj. Tylko tarczę tutaj skończę robić. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie ma tu niczego? No tutaj weź sobie te trzy am-amki.
A, tu jest.
Naura. Zjem sobie troszeczkę tego. Dobra, idę do cave'a, spróbuję ogarnąć więcej żelaza. Creeper!
Ja mam na sobie hełm, buty i
Dlatego zacząłem.
Kolby, ty tam poszedłeś na dół, czy nie?
dodatki. Nie, nie, nie.
Ej, wiedźma jest! Co robimy z Ohoho, Slownessa dostałem, no to zarąbiście.
Uciekaj! Przed wiedźmą uciekaj, przecież ona cię zatłucze. Dobra, chyba się jakoś 7 krów tu mam.
Slownessa mi dała.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, ale zajebiście wolno.
Dobra, mamy 7. Mamy już 10 krów w zagrodzie, w tym 3 małe.
Kolby. Holy shit, ile tu creeperów? Dobra, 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 dobra. Daj koordynaty tego swojego. Kolby, chodź tu na górę.
No jestem.
110 na minus 250. Ile razy mam wam to powtarzać? No?
Czekaj, 110 na minus ile?
110 na minus 250. Jezu ludzie. Zawał no.
250, dobra. Okej. Kolbi mod, chodź tutaj na górę.
Siema, Stachu. Kedzi.
Co?
Kulki. A.
Okej, nie ma już slownessa. Potrzebujemy żarcia.
Ale ja mam sobie dużo żarcia, jakbyście zaczęli przyjść wtedy, jak wam powiedziałem, to byście już mieli.
No dobra, to poczekaj, jeszcze tutaj przepalimy tylko żelazo i zaraz będziemy.
To przynieś.
To czekajcie, to ja powywalam już te bzdetne, kamienne itemy. Okej. Ty też lepiej powywalaj te kamienne. Ha, zarąbię pierwsze żelazo. I dobra. Nie, mam patyki, okej. I cyk. Ironowy pickaxe.
Ale to ja już mam od dawna. Idźcie.
Kolbi, weź sobie zrób ironowego pickaxa. 250. No to w tamtą stronę, come on. Lecimy. Aha, tylko zapomniałem, że jedzenia żadnego nie mamy chyba. Co?
Ja też nie mam.
Ja mam dużo żarcia, tylko wy przyjść nie chcieliście, jak wam na początku powiedziałem, gdzie to jest.
Czekaj, to po drodze króliki. Czekajcie, to króliki pomordujemy. Ej, dobra, widzimy tą wioskę, no to nieważne.
Dlatego... No bez kitu.
Dobra.
To jest na pustyni.
Tak.
To czy taka... Ej,
Nie
Taka duża.
to jest taka...
pustynna, na pustyni wioska.
Ale taka... Czy to jest wioska taka, która powinna być na normal biomie?
Tak, bo tu jest normal biom za nią i ona częściowo
XD.
Bez kitu.
zrespiła się na pustyni, a częściowo na normalu.
Aha, no faktycznie. No faktycznie.
Bez kitu.
Śmiesznie wyszło.
O, są dobra, jest.
Gdzie wy jesteście? Ej, dobra, dobra, idźcie się kimnąć.
Tutaj jesteśmy. Oho, czekajcie. Dwa łóżka i... Czekajcie, weźmy sobie jeszcze trzecie, zarąbiemy i...
Staś, chodź, jedzenie weźmiesz, no cholera, no cholera jasna.
No to poproszę.
Będę to no tu masz.
Proszę, proszę, proszę. Tylko tyle? No w sumie to się przyda.
Staś, tu żelazną siekierą.
Ej, idziemy tutaj w tej wiosce spać?
Tak,
No tak, tak, tak. Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Zbiorowy punkt spania.
kimę, zanim nam umrą wieśniaki. No spać, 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 ludzie.
Dzięki. No to już.
Spać, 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 spać. Dokładnie. Dobra, jest dzień, mamy to, mamy to.
Kurni. Dobra, teraz tak, farma krów jest tam, ja tutaj zacząłem...
Okej, widzę, widzę, widzę. Ej, to zamieszkajmy tutaj na razie, bo to nawet taka fajna miejscówka, tylko trzeba będzie ją uporządkować.
Dobrze, ja tu... Ale całkiem dobre miejsce. Dobra, ja też tutaj villagerom kradnę ziemniaki i marchewki, też je posadzę.
Trzeba będzie, no, większe farmy zrobić tylko.
Ja mam farmę już, gościu. Tylko nie mam motyki na ten czwarty poziom, żeby było na 4 w każdą stronę. Tak.
Dobra.
Teraz tak, pszenica będzie tu.
Dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, ty...
Pszenicy musimy mieć największą farmę, bo pszenica jest...
Dobra, to ty się zajmuj pszenicą i jedzeniem, a my tutaj... Czekajcie. Najpierw musimy... Zróbmy spis
A właśnie ten Miki, żarcie dla ciebie.
Ej, bo ja muszę jedną rzecz zrobić, to zaraz będę.
Miki, ja mam żarcie dla ciebie, no.
Nie krzyczcie, nie krzyczcie.
No bo
Ej, ja zaraz będę.
Nie krzyczcie, nie krzyczcie, błagam.
ja chcę mu dać jedzenie, a ten tylko...
<laughs> Wyszedł z gry. On chyba ma słabego neta.
Ja zaraz wrócę.
Ty masz słabego neta, czy jak?
Ultra dźwięki go zrobimy. Ultra dźwięki.
Dobra, ale to nieważne. Okej, to wezmę sobie jeszcze zgarnę tutaj troszeczkę. Ej! Wiem! Patrzyłeś na pustyni, czy nie ma przypadkiem piramidki?
Nie miałem okazji patrzeć. Ja nie mogę ogarnąć sprawy.
Okej. To ja lecę w poszukiwaniu piramidy.
Nie mogę ogarnąć. Nie, ale to piramidy chyba się lepiej przy pustyni będzie. W sensie, jeżeli...
Dobra, to weź ty się farmą, zajmij się farmą, ja idę w poszukiwaniu piramidy. Bo i tak nie mam.
Widzę piramidę. Już lecę po nią. Widzę piramidę.
Aha.
Lecę. <gasps> Ale wielki zrujnowany portal. Oh my god. Ale wielki.
Pokaż.
Zaraz też go zlutuję.
Tylko postaraj się nie wysadzić całej piramidy, co nie?
Ja się Staś, jeszcze nigdy, jak długo gram w Minecrafta, nie wysadziłem piramidy. Nie obrażaj mojej inteligencji, co?
Serio?
Tak, nigdy jeszcze nie wysadziłem piramidy. Staś robi kulturalne zejście, tak dalej.
<laughs> Ej, o nie, gdzie to było? W tamtą stronę.
Staś, czy ty coś naprawdę zrobiłeś?
A co?
Robię normalne zejście, żeby nic nie stracić, a ten wysadził piramidę. Jakiekolwiek itemy przetrwały, ty zginąłeś?
No ja zginąłem, ale raczej itemy zostały chyba. <laughs> Chyba.
Nie, wszystko stracone. Staś, wyjaśnij mi, co ty odpierniczyłeś?
Ja się dobrze bawiłem.
No dobrze, że się warto. Dobrze, no straciliśmy być może diamenty, emeraldy, być może koksa. Nie. A ty straciłeś ponad 1/3 całego jedzenia, jakie mieliśmy.
To idę sobie na poszukiwanie czegoś, czegoś, czegoś.
Zalecam pójść na poszukiwanie. Dobrze, jeszcze jeden blok złota jest.
O, owieczki. Doczekajcie, zrobię sobie.
Nie, nie gadaj, walnąłem przecież wiadro i woda tu stoi. Ale moje itemy chyba tam do dole. No ta woda tam stoi, co za lagi.
Dobra, to ja sobie robię szybciutki start.
On się wysadził, ja się zabił.
Dobra.
Coś siekierkę drewnianą.
Jeden się spala, drugi się zabija, trzeci...
O, dzień dobry. Owieczki mordujemy, owieczki mordujemy. Kieł. Dzień dobry.
Nie ma to jak robić kontrolę.
<laughs> Świnki też.
Łapeczki,
<laughs> Ejku.
jak ty wpadłeś?
Ale dobra, będziemy mieli przynajmniej wełnę do rozmnażania villagerów.
No tak, się wiesz. Tak, piramida wysadzona. Tak, BTW stać pół minuty temu, tylko nie wysadź piramidy.
Mhm. I kurczaczki też sobie pomordujemy. Dzień dobry.
Właśnie, ja też zaczynam już od gry trzcinę, to mam podstawową jakąś farmę trzciny.
Więcej kurczaczków pozabija. Tu, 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 tu. Gdzie się podział Colby Mode, co nie?
No nie wiem.
Wyszedł i zniknął se. Owieczki dalej są tam. Ale tak generalnie planujemy rozmnażać villagerów, czy nie?
Będzie. To zależy, wiesz, moglibyśmy zabrać wszystkie łóżka, wrzucić je do jakiejś dziury, którą byśmy przykryli, oświetlili i zrobić villagerkę tak tam dalej.
Czy właśnie, czekajcie, ja idę nakopać kobla, to zrobimy te murki dookoła.
Ty bez kitu i potem ty, ale ty, ja nie mam, ja mam fullbrighta, musimy oświetlać.
Żeby tutaj... No, to ja zaraz... O, cholera, nie mam jedzenia. Dobra, zaraz tam dojdę. Was. Tu, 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 rum, pum, pum. I zaraz pójdę sobie kopać tego kobla.
Też w ogóle mam.
Co prawda nie jest to stack, ale to... Ej, właśnie, czekajcie, ustawmy sobie tutaj spawna.
Teraz zabieramy.
Spawn pointa.
Dziękuję. Nie mam spawn.
Ej, i tego. I tylko jeszcze potrzebuję coś do przepalania, w zasadzie po co? A dobra, nie, jednak potrzebuję czegoś do przepalania.
Ej, po co tutaj są dwa piecyki? Po co tutaj zrobiliście dwa piecyki, to jak tam mamy
No bo tutaj piekarnię robię. Masz kolby jakieś
piecyk?
O, ej, nie no, ej ludzie, kolejny golem się zrespił.
coś do przepalania? Nie, to
No to
Tak, bo się...
musi być drugi pokój.
bijemy! Nie, nie bij go! Ja już go uderzyłem, nie bij!
Ja nie wierzę w tego człowieka.
Nie bij, bo ja już go uderzyłem.
Ja też go zabiję.
Ej, on na mnie idzie, czy nie? Nie.
On na mnie idzie.
Okej. Okay. Czy jak ja go zacznę bić, to się na mnie sfokusuje?
Tak, on się z ciebie na ciebie... A nie, nie.
Dobra.
Bum!
Dobra, idziemy spać, tylko...
O nie, siekiera mi zaraz padnie.
Dawajcie, idziemy spać. Walaj, villager.
Dobra, ja sobie wezmę łóżko i postawię koło mojej farmy i krówek i ja się nimi na razie mogę zajmować.
Dobra, dzień dobry. Okej.
Dobra, to ja biorę łóżko i idę je tam sobie postawić.
Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu. Dobra, potem to odbuduję, teraz zniszczę im tą farmę głupią.
Pływamy.
Przecinareczkę.
Powinno tu się być więcej niż jedno.
O, patrzcie, jaka ładna teksturka przecinarki w 3D jest.
O, ale tu jest ładny kot.
Nice.
Ja chcę... Chodź, nie. Tak, no widzisz.
Dobra, mamy 36. No to będą te zwierzę, to będą poza wioską będą farmy, ok?
Chodź. No może być.
Dobra, to zacznę ogradzać tutaj. Tylko czekajcie. Muszę mieć trochę tego. Aha, zrobiłem gościowi w profesję, no to super.
No ale to nie ma problemu. A nie, bo to jest gliniarz, to nie. Oni nie mają przy takich rzeczy.
Wiem, jest beznadziejny.
No chodź, chodź tu.
Czekajcie, to troszeczkę tego. I zrobię łopatę, to troszeczkę...
No to no.
Aha, no tak, zapomniałem, że przecież nie... Dobra, walić, trudno. Będę coś tam improwizował. Ale
No.
Ja mam ryby.
tutaj myślę, że będzie mógł wejść, to...
Chodź, mam rybę w ręce, chodź.
Dobra, dobra.
Chodź, Kiciusiu, mam rybę.
Dobra. Bo teraz idę sobie pokopać stone'a. Tu, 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 tu. A zrobiłem tą łopatę? Nie zrobiłem, bo nie miałem z czego. Co to jest? Oho! Chyba coś twojego, Dominik, znalazłem.
Co mojego? Ten ruined portal znalazłeś?
A może nie twojego. Wytyfy trochę. Nie.
Jak się nazywa smycz w Minecrafcie?
Co?
Lead. Lead.
Jak?
Nie stać cię.
Lead. Nie stać się, do niej potrzeba slime balli.
Spokojnie, nie stać cię. <laughs>
No.
Czekaj, który villager sprzedaje slimeballa?
Żaden nie sprzedaje slime.
Żaden. Aha, tylko handlarz, tak. Dobra. Masz teren. No to od razu się skopię na ten.
Chodź.
Na poziom 11. Tam będę kopał. Czy mi się, kurczę, kończy kilof.
Halo, jest gdzieś jakiś kot?
Akurat mi się... Dobra, mam ponad stack, więc może to uda mi się coś ogrodzić. Mam wełnę na dwa łóżka, więc może jakieś villagery będą chciały ze sobą coś zrobić w
No.
O, galareta, poczekaj.
podwójnym łóżku.
Czekaj, czekaj.
To?
Czekajcie, chcę tu wejść. O.
Nie.
Będę tutaj po tym lasu. A nie, noc znowu? O nie, bez ja nie mam się to wykopać. Serio. No i trudno.
Jestem.
Kuźwa! Dobra, wszyscy do łóżek.
Ej, no ale naprawdę ukradli mi kota, no.
On zawsze za tobą chodzi.
Pyk. Ej, bo tutaj ten...
Głupi.
O nie, kurczę, za wcześnie się położyliśmy. Bo golem się jeszcze nie zrespił. Dobra, ale będziemy już kończyć. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!